Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, y, co, jakie doszły zmiany w Minecrafcie jeden dwa, a mianowicie żelazny golem. Robi się go tak prosto jak bałwana, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I tak, żelazny golem ma podobno pięćdziesiąt serduszek. I tak, on broni mieszkańców wioski przed zombiakami, potworami, przed wszystkim. Co on robi? Jak uderzy się go, on uderza automatycznie przeciwnika i unosi go w górę, łamiąc mu od pięciu, od trzech do ośmiu serduszek. Yy, na razie mnie nie atakuje, to może mnie na normal, nie atakuje. Easy, znaczy hard, nie atakuje, nieważne. W wszelkim razie yy, trzeba go, żeby go rozwalić, trzeba go uderzyć dwanaście razy serduszkiem. Co naj... dwanaście razy diamentowym mieczem. Co z niego wypada? Od niego wypada żelazo oraz kwiatek. Kwiatek niezależnie. Nie dosyć często, ale też. I to by było na tyle w tym oto poradniku Żelazny Golem. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.